No właśnie, zupę taką szybko zrobiłem. Makaron. Parówki i ogórki. To taka na ciepło. Takie gorące. O, dobra. Dobrze przyprawiłem. O to no, można maślanki dodać trochę. Śmietanę się daje, ale może być też maślanka. O, zobaczcie. Lajtów nie będzie już tutaj. A Asia nagrała o szczurze do mnie. A ty po prostu sobie biegaj go pół naga ogółem przy facecie, niech dupą machaj i niech cię on łoje. Bo ogółem nigdy w życiu ze mną już nie będziesz na pewno. Sobie nagrywaj. Sobie znajdź sobie snów, tak jak kiedyś mówiłaś, że miałaś faceta, a chodziłaś i zdradzałaś go. Tak samo teraz robisz, mam cię ogółem gdzieś. Nie interesujesz mnie. Właśnie dobre. A z maślanką dobry to jest. O. No. No. Tutaj już nie będzie nic nagrywania, tylko będę film sobie wgrywał. Niech sobie rządzi Krzysztof Właśnie o, pozdrawiam właśnie Darka ze Szwecji. Właśnie on to wszystko obserwuje. O, sam powiedział, że Monika z Krakowa cię nigdy w życiu nie wykorzystała. A to, że pojechałem na leczenie, to ogółem mogę dla niej tylko podziękować. Że ja zapłaciłem te ogółem 13 tysięcy. A nie. A, powiedziała, o, ja wynajmę, razem zamieszkamy, to będziemy razem chodzić też na terapię jakoś. Ale chyba takiego czegoś nie będzie. Ja muszę po prostu trochę od tego ostygnąć, od tego nagrywania, ponieważ mi już ogółem znudziło się nagrywać. Ja już z nikim nie będę nagrywał. Muszę od tego wszystkiego odpocząć. Na samym początku, jak Monika przyjechała z Krakowa, to ogółem na samym początku wszystko się bardzo dobrze się układało. Tylko pewne rzeczy też nie było uzgodnione, jak to wszystko ma być. Ale ogółem nie żałuję. Wiem, do czego kobiety są ogółem zdolne. O, właśnie widziałem ten film. Mariusz Jebak. Ale mogę tobie powiedzieć to, że po prostu ja w rządzie mam z rodziny. Jest ogółem, a nie będę na ten temat się wypowiadał, bo ogółem nie można się wypowiadać na pewne rzeczy. Nie, o, pozdrawiam cały rząd też.
I pozdrawiam. Muszę poczekać, bo gorąco. Pozdrawiam właśnie Henryka. No i na ten temat to właśnie chciałem powiedzieć. O, chociaż rozmawiałem z Nikolą. No i ona powiedziała, że nie będzie już na mnie tak nagrywała. Bo ogółem jestem osobą, no, znaną. No, też pozdrawiam Krzyśka, Rozpruwacza, Wojtka, co się widzieliśmy wczoraj. No, dawno nie byłem w Suwałkach. Ale tam śniegu, widzieliście, co ponagrywałem. A to, że ogółem, o, pokazywałem, o, mam napój ten właśnie. O. <laughs> Śniegu całe te, o, chciałem się napić. To po prostu odkręciłem korek i piłem i po prostu ślisko było, kurwa, i się wylało. O, właśnie wyprałem. Znaczy wypukałem, nie wyprałem, bo to czyste było. O, teraz będzie. Muszę. O. Właśnie. Właśnie ta godzina. To wiadomo taka. No, będzie krótki film. I sobie Asiu, szukaj sobie jakiegoś frajera, kurwa, który ci będzie dogadał.